Zajmuję się jeżdżeniem konno, profesjonalnym, układaniem koni oraz trenowaniem ludzi. Konno jeżdżę praktycznie od dziecka. Zaczęłam konno jeździć mając dziesięć lat, ale sportowo zajmuję się końmi sześć lat około. Końmi się zajmować trzeba codziennie i, i praktycznie rzadko kiedy jest taki czas, żeby miały zupełnie czas wolny, bo kiedy jest ich wolny dzień, to bierzemy je na lonż albo na spacer zawsze. Więc to bardziej konia dzień wolny jest niż nasz. E, Więc w tygodniu mniej więcej e, zajmuje mi to no w zasadzie cały dzień, to znaczy dziesięć godzin dziennie, bo wiadomo, że z tymi końmi nie tylko trzeba je pojeździć, ale trzeba je wyczyścić, one muszą jeszcze mieć całą regenerację, czyli jakieś solarium, kąpanie i tak dalej. Więc nie jest to tylko pojeżdżenie, które trwa czterdzieści pięć minut czy godzinę, natomiast jest to również cała obsługa wokół tych koni. Nie mam tylko samych koni, ale mam też ludzi, którzy posiadają te konie i tak naprawdę moją rolą jest rozwiązywanie ich wspólnych problemów. To znaczy, żeby te konie dobrze chodziły, to jest jedna rzecz, ale też żeby właściciele mieli z tego przyjemność, żeby to było w sposób bezpieczny, żeby się rozwijali, żeby razem z tymi końmi jakoś, żeby to nie było tylko w zasadzie takiej rekreacji, tylko żeby jednak ta para, w sensie jeździec i koń, szli do przodu, rozwijali się w sposób dla nich właściwy, czyli niezbyt, wiadomo, że ci ludzie normalnie chodzą do pracy, do szkoły, więc nie można im włożyć stricte sportowego treningu, natomiast musi to być tak zrobione, żeby <laughs> fizycznie to wytrzymali, psychicznie i żeby to była ciągle przyjemność i rekreacja, a, a nie po prostu zarzynanie się, brzydko <laughs> mówiąc, i, i ciężka sportowa taka rywalizacja. Pomagając koniom na pewno pomaga się ludziom, szczególnie ich właścicielom, bo te konie się stają przyjemniejsze dla swoich właścicieli i bardziej e, zrozumiałe, w sensie poprawia się ich relacje między nimi, czyli te konie stają się grzeczniejsze, posłuszniejsze, bardziej rozumieją to, co ich właściciele od nich chcą. I to sobie stawiam w sumie za cel swojej pracy, nie, bo nie każda para chce mieć jakieś wyniki sportowe, a chodzi mi o to głównie, żeby, żeby było więcej zrozumienia między człowiekiem i koniem i żeby jedni i drudzy lepiej się czuli w swoim towarzystwie. Taka praca jest w zasadzie stylem życia, bo konie to nie jest tylko po prostu rodzaj pracy, którą się przychodzi rano, wychodzi wieczorem, ponieważ się myśli o tym cały czas, żyje się tymi końmi, to jest po prostu sposób na życie. To jest nie tylko hobby, tylko hobby zamienione W pracę, która się okazało, że, że przynosi zyski i można z tego po prostu żyć. A jest to po prostu właśnie sposób na życie, wypełnia mi to cały czas. <laughs> Wszystko, co chcę robić i wszystko się wokół tych koni kręci. Rano wstaję, myślę, co one robią, <laughs> co z nimi robić. Jak mam wolne, też myślę, kto się nimi zajmuje i, i jak tam ten ich wolny czas wygląda. Więc mówię, jest to sposób na życie.
A zamieniłabyś tę pracę na inną?
Myślę, że nie.
Bruised and bleeding, but never hurt. I know why you put us down. Think it's time you take a look around. Baby, the time has come to change. A new
A ty co myślisz o Marcie?